Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na poncz alkoholowy z owocami, czyli smaczny i orzeźwiający napój tylko dla dorosłych, idealny na letnie, ciepłe wieczory. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Dokładnie umytą i sparzoną pomarańczę oraz cytryny kroimy w plastry razem ze skórką. Umyte i obrane z szypułek truskawki kroimy na mniejsze kawałki. Pokrojone owoce przekładamy do dużej szklanej miski. Zalewamy je wódką oraz wermutem. Mieszamy i wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Tuż przed podaniem do ponczu wrzucamy kostki lodu. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.